Po samym starcie. Tu już mamy moment właśnie tego wyjścia z łuku, gdzie tutaj troszeczkę bokiem wychodzi w kasku czerwonym Tkocz. No i właśnie taki wyciągnięty już na prosto, chcący dojechać do rywala Bartosz Curzytek po prostu no, robi to zbyt blisko, powodując szczepienie się motocykli. O właśnie, tutaj jest łokieć, prawy łokieć jest tak zahaczony na wysokość szyi kasku rywala. Zazwyczaj tu jest to miejsce, w którym dochodzi do... Tu chyba będzie jeszcze znakomita powtórka, żeby móc to zobaczyć już z wszelkich możliwych perspektyw. No zupełnie dwie inne jazdy.
Zobacz, no tu jest mocniej wyłamany Tkocz i jakby siłą rzeczy zjeżdża bardziej do środka, Curzytek jednak jedzie swoim śladem, tak?
Tak, a tu... No tu będzie miał na pewno sędzia nie lada orzech do zgryzienia, jaką decyzję podjąć, bo faktycznie Kacper Tkocz troszeczkę...
Wiesz co, na razie decyzja sędziego jest taka, że wykluczony jest Bartosz Curzytek z powtórki tego wyścigu i Jezu, przepraszam, ale wyglądało to naprawdę bardzo źle. Ja wiem, że to są informacje, okej, wykluczone dla formalności, dodajmy, natomiast są nosze na torze.